Cześć, dzień dobry. Z tej strony Dawid z kanału Danvield na Filipinach. Wpadłem na taki pomysł z racji, że widzę regularnie, odkąd wróciłem na Filipiny, takie powtarzające się komentarze prawdopodobnie nowych oglądających, którzy jakby nie wiem, czy nie znają realiów filipińskich, czy wręcz myślą, że ja gdzieś tam cyganie. Otóż ja od początku staram się na moim kanale gdzieś tam pokazać te realia, co się tutaj dzieje. Nawet jeżeli o czymś nie mówię, to macie możliwość to widzieć na moim materiale. Celowo czasami o czymś nie mówię ze względu na to, że wiecie, jak to jest z krytyką. Nie o wszystkim się mówi i ja uważam, że te standardy europejskie, których jesteśmy nauczeni, niekoniecznie muszą być takie same tutaj w Azji, więc nie mówiąc o pewnych rzeczach, to nie znaczy, że one nie istnieją, bo ci, którzy tutaj byli, wiedzą doskonale, jak wyglądają warunki życia, jakie czasami rzeczy potrafimy widzieć na ulicach, co się tutaj dzieje. I teraz tak, uważam, że my jako osoba, która tutaj przyjeżdża albo na jakiś czas, albo w celach turystycznych, albo nawet zamieszkać na dłużej, tego świata nie zmieni. Jakkolwiek by ten świat nie był idealny, jakiekolwiek nie miałby wady, to uważam, że zawsze tutaj jest odpowiedzialna osoba, albo osoby, albo system, także to się nie dzieje nic bez przyczyny. Niemniej jednak ja uważam, że możemy mówić dużo o wadach, tylko teraz pytanie, czy po prostu chcemy się skupiać na tych wadach, bo jaki sens miałoby to, jeżeli ktoś chce przebywać tutaj, a jednocześnie wszystko neguje, pokazuje w takich, wiecie, czarnych barwach i kolorach. Czasami jak piszecie takie komentarze nieprzychylne, jakieś negatywne, ja generalnie jestem osobą, która no, nie gani ludzi za to, że mają odmienne zdanie lub chcą mieć, lub nawet czasami chcą się po chamsku zachować, bo to generalnie o nich świadczy, nie o mnie. Natomiast myślę, że zupełnie to niczego nie zmienia, bo czy one są adresowane do mnie jako do twórcy materiału, czy może są adresowane do ludzi tutaj mieszkających. Ja myślę, że gdyby oni wszyscy rozumieli, o czym jest mój materiał i czytaliby później komentarze, myślę, że mogliby nie mieć jakiejś tam, powiedzmy, przychylnej opinii albo jakichś tam odczuć na temat, powiedzmy, nas jako ludzi, tak, z Polski.
No i druga rzecz, jacy my sami jesteśmy w Polsce, tak? Jacy my jesteśmy odporni albo podatni na pewnego rodzaju jakieś komentarze, szczególnie kiedy coś tam się dzieje politycznego i widzę, jak jedni na drugich skaczą, albo nie wiem, na tle narodowościowym, tak? Gdzieś tam, nie wiem, jakaś niemiecka gazeta się wypisze na jakiś temat i zaraz u nas gdzieś tam skaczą, nazwijmy to, jakieś scyzoryki gdzieś tam na forach internetowych i wypisują różne rzeczy. Dobra, no. Plus jest jedyny tego taki, że to gdzieś pokazuje, że ludzie są w mniejszym lub większym stopniu świadomi pewnych rzeczy, tylko że ja uważam, internet a życie prawdziwe to są dwa różne światy, bo ja bym chciał widzieć tych wszystkich komentujących, którzy gdzieś tam, oczywiście nie mówię teraz o moim kanale, ale ogólnie w internecie, którzy gdzieś tam krytykują, piszą jakieś komentarze, jak oni by coś zrobili i tak dalej. Ja bym ich widział naprawdę w tej sytuacji i niech pokażą, niech oni się wykażą, a tego nie ma. Ja zauważyłem, że bardzo często jest tak właśnie, krytyka jest na pierwszym miejscu, dokładanie do tak zwanego pieca, ale nikt sam niczego nie robi, żeby pokazać, że jest inaczej. I ja uważam dlatego, że jest tak, jak jest w Polsce, że jesteśmy w pewien sposób ogrywani, są pewnego rodzaju mechanizmy. Ja staram się czasami nie nazywać rzeczy po imieniu, bo wiecie, jak to się kończy, a dzisiaj jeszcze uważam, w tym świecie naszym nie ma wolności słowa, to jest tylko i wyłącznie iluzja, bo można tak naprawdę dzisiaj wszystko gdzieś tam przypisać, jak to mówią, znajdź mi człowieka, znajdzie się paragraf. Dzisiaj to dalej obowiązuje, jest to trochę inaczej, bo zauważcie, jeżeli, nie wiem, nazwałbym pewne rzeczy po imieniu, mogłaby wyjść z tego nawet mowa nienawiści, ktoś by tak nazwał, nie? A ja się śmieję, bo ostatnio nawet myślę, za czasów trwania całej kadencji obecnej partii rządzącej pojawiają się komentarze z tymi tak zwanymi gwiazdkami. Tam, wiecie, chodzi o wulgarne hasło pod tytułem jebać PiS na przykład, nie? Ja, broń Boże, nie jestem jakoś zwolennikiem żadnej z tych partii, która jest, bo to wszystko jest ustawione. Tam jest jedna osoba, która to ciągnie za sznurki, a wy tam na dole się bijcie, tak? Tutaj się nic nie zmieni, jest dalej realizowany ten sam plan. Tylko jedno, co mi gdzieś tam <laughs> powoduje, że ja się z tego śmieję, to jest to, że ci, którzy się posługują tym hasłem, z drugiej strony potrafią, nie wiem, gdzieś tam krzyczeć głośno, nie, o nienawiści, o tym, że ktoś tam chce komuś krzywdę zrobić i tak dalej, a oni sami używają hasła, które w moim mniemaniu co może znaczyć? Jebać, czyli co? Gwałcić, czyli mordować, nie wiem. No niemniej jednak można by było, jakby tu się znalazł prokurator, można by było to fajnie gdzieś tam podpisać odpowiednio, tak? Że jest pewna grupa ludzi, która nawołuje do jakiejś tam nienawiści, a niemniej jednak, no, Nie wiem, ja to ganię, bo nie jestem zwolennikiem takich zachowań absolutnie, jestem gdzieś tam daleki od takich spraw. Natomiast widzę, że ludzie gdzieś tam ulegają tej całej machinie propagandy, manipulacji. I tutaj przynajmniej na Filipinach jest coś takiego, że tak jak wiecie, jak to tu wszystko wygląda, ludzie mają to po prostu w dupie, tak? Co się dzieje, to się dzieje, ale mają jakąś taką świadomość, że pewne sprawy, które mają tu miejsce, nie zmienią ich życia. I tym bardziej my sami, jeżeli tu gdzieś przylatujemy, to musimy się liczyć z tym, że dla nas tu nikt nie będzie szykował czerwonego dywanu. No chyba że sobie zapłacisz za jakiś drogi hotel, weźmiesz sobie jakieś tam ekstra warunki. A tak normalnie to życie dla każdego jest jednakowe. Tutaj jedynie ktoś, nie wiem, może cię potraktować w taki sposób troszeczkę, że cię gdzieś tam, nie wiem, przepuści czy coś, bo się będzie po prostu wstydził. Nie będzie chciał z tobą gdzieś tam mieć kontaktu na zasadzie, kurczę, odezwać się po angielsku do gościa, który jest z zagranicy. I tyle, ale tak ogólnie to nie ma tu ani ludzi takich, wiecie, pomocnych, tego, ani my z jakiej racji mieliby ci pomagać, nie? Powiem tak, no, Filipiny pod pewnymi względami są fantastyczne, bo są bardzo otwarte. Nie ma tutaj jakiegoś rasizmu kulturowego, bynajmniej ja tego nie widzę. Jest tu bardzo dużo studentów z innych różnych krajów, studiujących gdzieś tam medycynę. Samo to, że jest tutaj dużo ekspatów, o czymś mówi. Tutaj też nawiążę do tego, dlaczego na przykład w Dumaguete i w takich typowo okolicach, gdzie zaczęło się taki eksodus, powiedzmy, tych wszystkich obcokrajowców, czemu tego tak dużo jest? Czemu ci ludzie się gdzieś tam trzymają? No odpowiedź jest prosta. To są miejsca, które w pewien sposób zostały jakby troszeczkę ten standard filipiński zmieniony właśnie pod kątem tych turystów, tych przyjeżdżających, żeby oni mieli jakby takie większe poczucie komfortu, bo tak jak zauważyliście ostatnio ten film, który publikowałem z apartamentem i tak dalej, to nie znaczy, że wszystkie apartamenty są małe, ale zazwyczaj na Filipinach to jest tak, jak jest gęsta zabudowa, to jest domek koło domku, działka może mieć 100 metrów kwadratowych i nie jest większa. To nie jest tak jak w Polsce każdy chce mieć gdzieś tam minimum 1000, może dwa, wow, jak już masz 3, to już jesteś gościem. Nie. Tutaj jest taki, powiedzmy, nazwijmy to taki downsizing, nie? Potrafią być czasami budowane takie domy, który jest całkiem płaski, na dole macie wejście, parter, jakieś tam pomieszczenie, wejście do góry, tam macie sypialnię. Nawet nie ma aneksu kuchennego, nie? Jest taka mikrołazienka, no bo je się na zewnątrz, tak? Tu jest street food, jest wszystko. Także dla kogoś, kto po prostu no, nie wie, że w Azji pewne rzeczy wyglądają inaczej, to może być szok, nie? Życie w klatce, gdzie ja się z pewnymi rzeczami nie zgodzę, bo na Filipinach życie po prostu cały dzień, moim zdaniem, to jest życie gdzieś na zewnątrz. Do domu się praktycznie przychodzi spać. O duży dom też trzeba zadbać, więc ja myślę, tu są pewne rzeczy, tak jak mówię, że Filipińczycy moim zdaniem no, niechętnie podchodzą do pewnej pracy, jest gorąco, nie chce się robić. Może to być jeden z powodów. I też mając duży dom, to musisz jednak zadbać o to, wyczyścić, posprzątać. Także to też są pewne rzeczy, na które musisz poświęcić czas, więc jest taki pewnego rodzaju minimalizm. Czasami są domy, które mają pod spodem, wiecie, taki ala parking, a u góry jest tylko pięterko, jest jakaś sypialnia i do widzenia. Także no i dlatego właśnie Dumaguete, te okolice, bo tam już są przyzwyczajeni do turystów, do ich wymagań. Tam w sklepach również macie innego rodzaju materiały spożywcze, są importowane różnego rodzaju towary, wina, herbaty, bo Filipińczycy nie przywykli do tego, żeby mieć jakąś kulturę picia wina, wiecie, typu lampka wina tam, nie wiem, do telewizora przed spaniem lub do posiłku. Też bierze się to z tego powodu, że no, społeczeństwo jest ubogie, więc gdzie miałbyś, powiedzmy, nie wiem, inwestować w cygara, w jakieś wina, w jakieś tam rzeczy. No i druga rzecz, też ten obraz, powiedzmy, tych zwierząt wszystkich, które się gdzieś tam błąkają po ulicy. Dla mnie jest to zrozumiałe, bo jeżeli nie masz pieniędzy, albo masz małą ilość, musisz za to gdzieś tam utrzymać rodzinę, no to logiczne jest, że te zwierzęta, nad którymi nikt nie ma kontroli, one się wałęsają, chorują. To są takie przykre obrazy, ale no to kreuje, wiecie, to jest wszystko związane ze świadomością. Jeżeli człowiek wie, że jest bieda, to ta cała reszta wszystko jest gdzieś tam z przypadku. No i ja mam swoje uczucia, widząc te wszystkie obrazy reaguję na to, ale co mogę zmienić? To, że dzisiaj nakarmię tego psa, to, że dzisiaj dam parę groszy jakiemuś tam, nie wiem, biednemu człowiekowi, który gdzieś tam idzie po ulicy, to jest fajny gest, ale na chwilę. To niczego nie zmienia, bo ja uważam, każdy system, w jakim żyjemy, on nam daje pewne możliwości, ma swoje wady i zalety i to od nas zależy, czy my się potrafimy gdzieś tam, nie wiem, dostosować, przystosować, zaczepić, co daje nam pewnego rodzaju punkt utrzymania, stworzenia rodziny, czy też nie, a może nam się noga powinie i po prostu skończymy jak jeden z tych ludzi właśnie, którzy gdzieś tam się błąkają, tych nieszczęśników, tak? Więc no dzisiaj jesteśmy, jutro może nas nie być, nie wiemy, w jakiej sytuacji się jutro znajdziemy i ja zawsze mówię, że to jest pewnego rodzaju odpowiedzialność za siebie, za innych. Jeżeli też kwestia, powiedzmy, wychowania w społeczeństwie, wykształcenia, nie wiem, nauczania w sposób taki, żeby człowiek oprócz odpowiedzialności miał jeszcze jakby tą wyobraźnię, jakie są następstwa, konsekwencje pewnych działań, a tutaj też tego nie ma i to jest tak, ja bardzo często widzę, czy to w budowlance, czy w jakichś innych rzeczach, że pewne sprawy powstają tak no zupełnie aby, aby, liczy się efekt krótko, a nie ma jakby tego myślenia na temat tego, że może się coś spierniczyć, albo za chwilę ktoś popadnie w jakieś tam problemy z tego powodu, nie? Także no. A z plusów powiem tak, bo też czasami ktoś mi pisze, no to skoro tu jest tak jak jest, dlaczego tu jesteś, nie? Nigdy nie marzyłem o Filipinach. Stało się to jakoś tak całkiem przypadkiem, że poznałem dziewczynę, zacząłem się tym interesować, stwierdziłem, jest to coś innego zupełnie. Dzisiaj może nie namawiam ludzi, ale staram się pokazywać, że w tym nieidealnym świecie można znaleźć miejsce, można, nazwijmy to po imieniu, dobrze się bawić, bo ludzie z natury nie chcą tylko pracować, ale również się bawić. My mamy też ten komfort, że mając trochę więcej grosza, bo nasza waluta jeszcze coś więcej znaczy wobec filipińskiej, to mamy jakby takie pole do spędzenia fajnych wakacji. Uważam, że nadal Filipiny nie są jakoś drogie, w zależności od tego, gdzie będziecie, bo miejsca takie typowo turystyczne potrafią być droższe niż gdzieś tam poza. Natomiast nie ma reguły, bo są miejsca na, w cudzysłowie, rajskich wyspach, gdzie na jakiejś wiosce możecie znaleźć całkiem fajne miejsce. Oczywiście warunki będą odpowiednie, w znacznie mniejszych pieniądzach. Tylko ja tak mówię, no, na dłuższą metę, czy takie życie w cudzysłowie w raju, plaża, palmy, czy to odpowiada? Człowiek się zaczyna nudzić, człowiek musi mieć coś do roboty, nie? Musi mieć jakiś sens życia. Czy to zająć się, nie wiem, zwierzętami, otwierać jakąś, nie wiem, mikrofirmę na żonę, jakąś działalność. Ja już się niejednokrotnie wypowiadałem na ten temat, jakie tu są warunki życia, jaka jest konkurencja. Ostatnio widzę na przykład w naszej okolicy otwiera ktoś restaurację, wpakował tam trochę kasy, nie? Ja mu życzę jak najlepiej, ale wiem, że ta firma mu nie wypali ze względu na to, że Filipińczycy na przykład nie robią tego tak zwanego researchu, czy dana okolica ma potencjał, a jeżeli ma potencjał, bo na przykład, nie wiem, ma działkę z widokiem, to czy ten człowiek ma możliwość jakby pozyskać klientów i jakich, jeżeli to jest biedna okolica, kto mu przyjedzie, a jeżeli ktoś ma przyjechać, to z jak daleka. No i kwestia ogłoszenia, gdzie się ogłaszać, jaki zasięg ma mieć ogłoszenie. Ja tutaj widzę, że jest taki troszeczkę słomiany zapał, coś zrobić, jak nie daj Boże komuś coś wypali, to zaraz w okolicy jest 10 następnych. Tak rośnie, powiedzmy, bezowocna konkurencja, bo oni myślą, że nagle się, wiecie, pomnoży, będzie 10 klientów więcej, także Pod tym względem Filipiny są właśnie ciekawe, interesujące i między innymi też dlatego tu jestem, pomimo tych wszystkich wad, tego wszystkiego, co tutaj jest, ja się nad tym nie skupiam, bo to by mi nic nie dało zupełnie. Ja wolę poznawać, odkrywać, realizować się, odnaleźć swoje miejsce. I to też jest tak, że ja zdaję sobie sprawę, słuchajcie widzowie, my jesteśmy tak różni, że ja będąc mechanikiem w moim kraju, mechanikiem tutaj nie będę. Podobają mi się pewne rzeczy, które wam się podobać nie muszą. Pokazuję różne rzeczy, które jakby chcę pokazać wam moimi oczami, co tutaj widzę, w jaki sposób to dostrzegam. Czasami są ważne te rzeczy i słowa, które są niewypowiedziane, bo ja tak jak zawsze mówię, wszyscy się skupiają na tym, co ktoś powiedział i tak dalej. Jacyś inni youtuberzy co pokazują, ja zawsze mówię hola hola, skupmy się na tym, czego nam nie powiedzieli. I ja dlatego jakby w tym momencie balansuję, staram się gdzieś znaleźć te swoje miejsce, żeby ten mój content był mimo wszystko może niepopularny, ale żeby ludzie chcieli to oglądać. Bo tak jak mówię, no, ja tu jestem pół roku. Warunki w Polsce pozwalają mi na to, żeby odłożyć pieniądze, żyć tutaj pół roku, realizować jakieś swoje plany, tak jak na przykład teraz kończymy tą budowę domu dla teściowej, dla rodziny, w którym jakiś czas też będziemy mieszkać, bo na razie mieszkamy kątem u cioci i wiecie jak to jest, to jest zawsze cudza obca dobroć, a tu jednak jest po części na swoim, też to troszeczkę inaczej wygląda. Ja też nie chcę nadużywać, wiecie, czyjejś gościny. Fajnie jest, jak ktoś was gości, ale zawsze jest to takie brzydkie słowo pod tytułem tolerancja, gdzie ja uważam, ja nie uznaję w ogóle słowa tolerancja, bo teraz jest taki od paru lat zalew, bądź tolerancyjny, albo jesteś nietolerancyjny, znowu taki atak. Ja uważam, że ja nie jestem tolerancyjny. Wiecie dlaczego? Bo tolerancja, brzydkie słowo tolerancja polega na tym, że ty tolerujesz coś. A co to znaczy tolerować? Ano mieć jakiś taki, powiedzmy, nie wiem, pole, zasób, no nazwijmy to w ten sposób, w którym dana rzecz, osoba, zjawisko nie przeszkadza nam, akceptujemy ją, tak? A później po prostu nam przeszkadza, jest nieakceptowalna, więc ja nie uważam, po prostu nie używam, nie uważam, że słowo tolerancja to jest dobre słowo dla mnie, albo coś istnieje i mi się podoba, albo mi się nie podoba. Także ja po prostu staram się być tu w tym momencie czysty, klarowny, nie owijać w bawełnę. Czasami też się zdarza coś takiego, widzę, że oglądający jakby nie do końca są przekonani, czy ja aby na pewno mam świadomość tego, gdzie jestem, co robię, co mnie może czekać. Ja to dlatego wszystko pokazuję, nie? Jak tu wróciłem po pół roku, co tutaj zastałem, jak to wygląda i niekoniecznie za to są odpowiedzialni inni ludzie. To są realia po prostu tego środowiska, tego jaka tu jest pogoda, jak to wszystko wygląda, jak pewne rzeczy się psują wskutek właśnie działania pogody, warunków atmosferycznych. Także Nie wiem, mam nadzieję, że ten dzisiejszy film coś też Wam pozwoli zrozumieć, bo ja mimo wszystko uważam, że Filipiny są fajnym kierunkiem do życia. Tutaj wszystko się zatrzymało w niektórych miejscach nawet w latach 50. Im bliżej miast, to powiedzmy lata 90. Plus w niektórych miejscach jest taki, że jest nowoczesna infrastruktura, jeżeli chodzi o internet, bo u nas jednak w Polsce to wszystko, wiecie, od tych kabli, od modemów, sygnałów analogowych przechodziliśmy w cyfrówkę. Tutaj nie było na prowincji nic, kable były od nowa, cały system od nowa informatyczny, więc to trochę inaczej funkcjonuje. Mimo że dalej się zdarzają jakieś tam przerwy. Także dużo, dużo rzeczy naprawdę chciałbym Wam opowiedzieć. Czasami to jest taki kurczę miszmasz, pomieszanie z poplątaniem, mam mnóstwo pomysłów. Jakoś łatwiej mi przychodzi, nie wiem, zamówić sobie na przykład kawkę, gdzie jest ciepło, więc to jest kawa mrożona. I przy tej kawie mam taki flow, wyrzucam z siebie powiedzmy to, co w danym momencie czuję i co Wam chcę przekazać, więc ja myślę, że w tym momencie to nie jest taki, wiecie, film o jednym temacie. Już pewnie gdzieś tam w granicach 20 minut Wam nagrałem. Nieraz gdzieś tam dostaję od Was pytania, na które jeszcze nie zdążyłem odpowiedzieć. Wiem, że mam jakieś 15 jeszcze nieodczytanych wiadomości. Po prostu dużo się dzieje. Ja też nie zawsze jestem przy komputerze, nie zawsze mam czas, a czasami jak przychodzi wieczór, to po prostu jestem zmęczony i nie oglądam. Ale gdzieś tam staram się każdemu odpowiedzieć. Wiem, że dużo rzeczy Was interesuje. Jak na przykład, o, tu też odpowiem na to pytanie, bo myślę, że to już jest trzecie pytanie z rzędu na temat sprowadzenia quada na Filipiny i jego rejestracji. Słuchajcie, możecie quada sprowadzić na Filipiny. Jest tutaj przepis, regulacja podatkowa, jeżeli chodzi o import takiego quada, ale nie ma przepisów albo klasyfikacji, dzięki którym LTO zarejestruje Wam ten pojazd, więc to jest tak naprawdę pojazd do użytku poza drogami publicznymi. Nie zarejestrujecie go. Wiem, że tutaj jest pole do popisu, bo tak jak się robi jakieś jeepneje, czy coś się tam tnie, to może by tutaj szło coś, wiecie, pocudować, pokombinować. Tutaj Filipiny pod tym względem to jest naprawdę fantazja. Jak mi ktoś mówi, że się czegoś nie da zrobić, to ja zawsze mówię tak, ile masz pieniędzy? <laughs> Bo naprawdę to pod tym względem to można by było tutaj opowiedzieć dużo różnych bajek i rzeczy i historii, także ja gdzieś tam odczytam, pewnie za jakiś czas też coś Wam nagram. Dzisiaj akurat znalazłem te pół godzinki, bo tyle akurat czasu mam. Mówię, wezmę coś nagram, bo akurat Liz poszła sobie biegać. W weekend jedziemy do Bacolod, jest tam jakiś uliczny bieg, w którym ona bierze udział. Także na pewno będzie jakaś relacja, powiedzmy tam z wyjazdu. Zobaczymy jeszcze, co tam wyjdzie, bo ja staram się nie reżyserować żadnych odcinków, więc jak coś wychodzi, to wam pokazuję, jak nawet nieraz jest klapa, to też wam pokazuję.
Więc tak jak mówię, no świat jest niedoskonały, Filipiny są niedoskonałe, ja nie chcę tu nic doskonalizować, po prostu pokazuję tak, jak jest i pamiętajcie, jak chcecie mieć swoje życie na Filipinach, jest to możliwe. W pewnej jakiejś dozie, jeżeli jesteście samodzielni, odniesiecie większy sukces. Jak umiecie sobie poradzić na zasadzie, nie wiem, złapania kontaktu z lokalną społecznością, to jest plus dla was. Nie musicie mieszkać w takich warunkach jak inni. Możecie sobie, przepraszam, znaleźć miejsce dla siebie typowo, które wam będzie odpowiadać i będziecie szczęśliwi. Także to nie jest zawsze brud, smród i orzeszki, tak jak niektórzy piszą, bo w Polsce macie to samo. Chcecie, możemy o wadach pogadać, tylko podejrzewam, że taki content się nikomu nie spodoba, więc to nie jest fajne. Także pamiętajcie, piszcie swoją historię. Jeżeli macie możliwości, życie jest krótkie, chcecie naprawdę przeżyć historię życia, zobaczyć fajne miejsca, widoki, zapraszam na Filipiny. Wszystko jest otworem dla Was, tylko kwestia pieniędzy, pakujecie walizki, przylatujecie. Ja też bardzo często ludziom pomagam, nieraz odbieram kogoś z lotniska, pomagam załatwić gdzieś tam jakieś miejsce. Także macie do mnie kontakt przez Facebooka, potrzebujecie coś załatwić, jakieś sprawy, jest wszystko do załatwienia, do dogadania, także piszcie, staram się w miarę możliwości odpisywać. Na razie będzie jakieś opóźnienie dłuższe, więc musicie mi wybaczyć. Także ja się zbieram, bo powoli kończy się mój czas, muszę się przemieścić. Także dzięki, subskrybujcie. Dziękuję za dotychczasowe subskrypcje, za komentarze, które piszecie. Także pozdrawiam Was i czytam. Pamiętajcie, czytam, obserwuję. Trzymajcie się, hej.